A oto kolejny test dymogeneratora. W wędzeniu normalnym się sprawdza znakomicie, a teraz jest test na wędzenie zimnym dymem. To już jest trzeci raz, kiedy wędzę, trzeci dzień pod rząd po 4 godziny wędzę obecnie kindziuki i muszę aż dogrzewać, no w sumie na polu jest zimno i muszę aż dogrzewać grzałką, mam ustawione 17 stopni, a dogrzeję, żeby było 20 stopni, bo niestety za zimny dym mi leci i po prostu nie łapie temperatury. A tak oto wygląda. Jakbyście nie wierzyli, jak się ładnie kopci z tego dymogeneratora. Tu się ładnie kopci zimny dym, a oto są moje kindziuki. Pierwszy raz robię kindziuki. Mam nadzieję, że będą dobre. Zobaczymy. Wszystko wyjdzie w praniu. Zaczyna się robić nalot właśnie na kindziukach. Mam nadzieję, że to będzie ta szlachetna pleśń, <laughs> a nie jakieś inne gówno. Także trzymajcie kciuki za kindziuki i patrzcie, jak się kopci dymogenerator.